No elo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam specjalnego gościa, jest ze mną Koza.
O, siemanko, siemanko, witam wszystkich.
Siemanko, siemanko. Koza, czym się zajmujesz w życiu, powiedz?
No niczym ogólnie. Nie no, zajmuję się kręceniem teledysków, reżyserowaniem, montowaniem i różną działalnością okołorapową.
Tak, Koza jest super clipmakerem generalnie i uznałem, że jeżeli robię odcinek o klipach, bo dzisiaj wybierzemy sobie najlepszy klip tego roku, to nie może zabraknąć osoby, która się na tym zna, dlatego dzisiaj jesteś ty.
O, dziękuję, bardzo mi miło, ale jest pewnie parę osób, które znają się na tym jeszcze lepiej. Ale wybrałeś mnie, dziękuję. <laughs>
Dobrze, na, na tym zosta- <laughs> zostajemy. Przed nami lista sześćdziesięciu czterech klipów, które musimy wybrać. Spośród nich wybierzemy najlepszy. Znajdujemy się na stronie U W W W, strona jest również dostępna dla was. Będziemy sobie lecieć i sprawdzać, który klip jest najlepszy. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie łapę w górę, ponadto subskrybujcie, bo jest to bardzo ważne. Lecimy. Dobra, klikam start.
No, oglądam pięknie, jestem już naprawdę dobrze zajawiony w tę opcję, jedziemy.
Lecimy. Uwaga. Pierwszy wybór.
No, ja tutaj hip-hop kryta, na pewno, to jest zgniatacz.
Dobra, lecimy. Ja nie znam tych klipów, ani tego, ani tego. Więc będę ci ufał.
No, to tamten to jest peta.
O kurde, dobra. No i co tutaj?
Dobra, dawaj, czyli wagon krowa, no przecież nie, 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 musi być, bo tamten Kartkiego to jest z telefonem kręc-, kręcony klip chyba.
Czyli wagon krowa, dobra. Jeszcze raz, co?
Tamten klip Kartkiego to jest chyba telefonem kręcony, z tego co mówię.
A dlaczego tak myślisz? W sensie to naprawdę, że to jest żart?
Nie, nie, to jakby albo mi się teraz jakby coś podupcyło z jakimś innym klipem, ale no dobra, dawaj Chillwagon, nie, nie gadajmy o tym.
Dobra. Nie powiedziałem wam tego, ale powiedziałem to Kozie przed nagrywaniem. Będziemy strzelać pierwszą sześćdziesiątkę tak, żeby sobie wystrzelać, potem będziemy się bardziej szczegółowo tym sugerować. Sokół jednorożec? Wydaje mi się, że Sokół chyba.
No, powiem ci tak, ja stary, ja tu jestem za szczylem. Ten klip to jest dla mnie taki zgniatacz ogólnie. Nie wiem, widziałeś ten klip w ogóle?
Nie widziałem.
Trochę niefartowne połączenie, no bo ten Sokoła też jest mocarzem, nie? Ale no po prostu jakby ja się jaram historią yy, z klipu jakby...
Ja nie widziałem, ale chcę się sugerować bardziej tobą też, bo uważam, że masz większy zasób wiedzy, więc jakby tutaj po prostu polecimy według twojego wyboru. Następny, Adi Nowak e, i Sokół.
No...
Jak myślisz?
No, ja bym dał Sokoła, chociaż ten klip Adiego jest też super, tylko y, minus, że White nie przyjechał na klip.
Ja bym dał Adiego.
No to dawaj na Adiego.
Ale nie no, poczekaj, damy Sokoła, bo jakby mówię, wybieramy bardziej twoim. Ja miałem to samo osobiście, właśnie też żałowałem, że nie było White'a na tym klipie. Kolejne zestawienie, Tommy Cash i Quebonafide oraz Ero. Yy, kolejny trudny wybór moim zdaniem.
No to... Benz Dealer to... Jak ja go oglądałem, to w ogóle nie słuchałem numeru. I troszeczkę ma taki vibe reklamy. Jakby...
Bo Ero jest takim klasykiem bardziej, nie? Takim bardziej rapowym klasykiem. Nie mówię o samym, o samym postaci Ero, ale mówię o samym klipie, nie? Że to jest taki klasyk, gdzie ktoś stoi sobie po prostu rapuje, jest tam przejścia, ale wydaje mi się, że też Quebonafide Benz Dealer. Jest bardziej quality. Reto Puff i Preston i Sitek siedem jeden.
Ciężki wybór, w sensie, no, Preston, zajebisty mega ziomal, szkoda, że kurde tak to wyszło i no, widać, mam teraz, nie mogę o tym gadać, mam ciary po prostu, jak sobie o tym myślę, no i wybrałbym ogólnie po prostu klip lepszy, no to jest Reto Paw ogólnie.
Bo jakby patrzmy bardziej na, na quality klipy, nie? Żeby wybrać najlepszy klip.
Wiadomo, że jaka jest historia za czym.
Szacunek się należy, ale wiadomo, ale wydaje mi się, że Reto Puff.
Tak, oczywiście, no to jest robota kozacka. Bardzo fajny klipon i super numer w ogóle.
Racja. No i Kurde, słyszałem dobre opinie.
No nie no.
Słyszałem dobre opinie o Szczylu właśnie o, o tym klipie, ale wydaje mi się, że patoreakcja. Obaj zawodnicy mają bardzo mocne klipy.
Mata wiadomo, Mata też zgniatacz, nie? Tu patoreakcja, bo to będzie pewnie...
Patoreakcja. Historia, ilość nawiązań, ilość easter eggów.
No nie no, to jest ogólnie top klip, jeden z topowych.
I kurde, znowu Mata.
No nie no, ja ogólnie tym klipem papugą, no, no jaram się, jest to mega bardzo, to jest przemocny klip.
Dims Rutyna i Reto Kingda.
No tu Oki to jakby stary od początku, kiedy z nim pracowałem, to ziomal był, który wiedział, po co idzie, idzie po swoje, stary, jak wjeżdżał przed kamerę, to człowieku trzy rapowanki i chłopie jest koniec. On ma taki movement, że po prostu zgniata. I Sobel ma też coś takiego w sobie. To ta dwójka tutaj, no swoją jakby charyzmą, tym jak oni się ruszają, stary, jaki mają przelot i jaki mają vibe ze sobą, no zgnietli, nie? Ten klip, więc jakby tutaj moim zdaniem, no ja bym brał Dimza.
Dobrze, weźmiemy. I a tutaj jeżeli chodzi o was, to ja, Rejs i Dicho, Babi, Joseph Bratan Szyby.
Jeżeli nie patrzeć po prostu na warstwę muzyczną, no to obraz Wactoi mi się podoba bardziej.
Tak, właśnie też teraz sobie obserwuję, jak mówisz i tak patrzę i wydaje mi się, że jest bardziej artystyczny Rejs.
No. Bardzo ładny klipek. Byłem w ogóle na Islandii, kręciłem klip z Kurczakiem i Igim i uważam, że nakręciłem gorszy klip.
W skrócie mówiąc, wybieram Rejs. Tutaj muszę jakby polecieć bardziej lokalnie. Bober pochodzi z mojego miasta, ja z Boberem nawet do gimnazjum chodziłem. No o co w tym chodzi, jest zajebistym klipem, nie wiem czy znasz.
Tak, ten numer nie mógł mieć innego klipu. Ja tu się zgadzam, stary, ogólnie Gruby Mielski, no to jest ziomal, którym się mega jaram, jest petarda, stary, nawijka.
Jest klasykiem.
I słuchałem go, stary, jak miałem trzynaście czy czternaście lat.
No, stare czasy bardzo, w sensie też pamiętam z, z tamtych czasów. Ale no nie, muszę przyznać, że Bober, o co w tym chodzi, jest zajebistym klipem, muszę go wybrać.
Oczywiście, ja się zgadzam, super klipon. E, Broly, to bym Broliego brał.
Eee, dobra, Broly.
Broly.
Dobra, Kacperczyk, artysta z S P. Kurde, fajny klipor, Janusz Walczuk.
Mega, mega. Ja bym brał Kacpe, Kasperczyka, mega klip.
Chyba tak, no. To jest w ogóle Liluwa z perłą, z tego co widziałem.
Tak, tak.
Sobel, Bandyta i Chodak Oh No. W Bandycie od Sobela podoba mi się strasznie obrazek. W sensie jestem zakochany w tym obrazku. Jest naprawdę śliczny.
No Bandyta ma, stary, wszystko tam się zgadza. Ja jestem fanem tego, jak Sobel się też porusza na klipach. I on, stary, jak z nim robiłem klip, mega też wychodzi z inicjatywą jakąś, ty, a może zróbmy tak, ja tu zrobię, wiesz, coś...
To jest fajne, bo dużo łatwiejsza praca pewnie jest.
Oczywiście, ale Chodak też pozdro, dojebany numer.
Kizo Król Balu i Young Leosia Jungle Girl.
Kizo robi tak, że jego klipy są zawsze, stary, fajne i tak dalej, są na ulicznym przelocie takim niemieckim, a tutaj y, trochę Kizo chyba wyszedł ze swojej strefy komfortu, tutaj przyinwestowali do tego, do tego klipu.
Mam wrażenie, że Young Leosia to są basic ujęcia, a tutaj widzę, że są jakieś efiksy.
No Kizo powinien mieć takie klipy, Kizo jest zajebiście śmieszny, musi robić takie rzeczy.
To prawda. Chodak i Płomień osiemdziesiąt jeden. Tutaj szczerze muszę oddać ci pałeczkę, bo chyba nie kojarzę żadnego z tych klipów.
Kojarzę obydwa, widać, że ten obrazek płomienia jest bardziej chyba doinwestowany, jest przemyślany, ale klip Chodaka ma mega fajny przelot, ja się jaram takimi właśnie klipami i ja bym wybrał klip Chodaka.
Chodak, dobra. Dobra, Janusz Walczuk kontra Sanah.
Janusz Walczuk.
Janusz Walczuk, też tak uważam. Młyn Szefy i Ojo amerykańskie teledyski. Oj, oj, oj.
<laughs> Czy będziesz bronił swojego?
Ale młyny, to jest mój ulubiony klip. Dawaj młyny, muszą być młyny. Używam jakiejś e, złotej karty Yahoo.
Możesz użyć karty złotego gościa. No i mamy teraz, teraz możemy Ojo sobie dodać na przykład.
Ojo i oni ojo. Tak. Nie no, ojo, bo ja już będę gadał, stary. Ja jestem po prostu, wiesz.
<laughs> Magiera i o co chodzi? E, kontra, Szczyl e, i Tymek. Uhuhu.
Minus, że się nie pojawił Tymek na klipie Szczyla chyba, z tego co pamiętam.
To dajemy Magierę. O kurde, młody kor, Denis Zdechły Osa.
Patolow, ogólnie cieszę się, że ten numer dostał klip patologiczny, taki jak powinien być. Tamten klip w ogóle montował y, młody Klakson.
O! To sztos! Nordboy jest z Gigacoxem i Klakson też jest Gigacoxem. Generalnie ja lubię taki vibe, bo ja też wywodzę się gdzieś tam z tych kręgów YouTube'owo-popowych. Kiedyś sam napisałem te wszystkie przeróbki, to wszystko robiłem i to jest giga ro- dużo roboty i szanuję totalnie takich chłopów, bo wiem, że to jest no naprawdę ciężka praca. Malik Montana i kawałek Bratan kontra Wesoły Klimat na skróty. Malika.
Nie no, ogólnie no wiesz, no klip Malika jest quality, tam, a tam widać, że ziomale stary się postarali, mają, jest mega kreatywny ten teledysk i jak oglądałem wczoraj, jest to under, under, undergroundowy shit, ja kocham w ogóle podziemne rzeczy, no ale no, jeżeli chodzi o obrazek, no Malik, no ładniejszy ma obrazek, no ale...
Dobrze. Wybieramy Klipor. Avi i P Z kontra Kury bierz do buzi. Ze względu na historię i ze względu na to, co jest w klipie, wezmę Kurego.
Ale y, ciekawostka, nie wiem czy Jachu zwróciłeś uwagę, ale klip Bierz do buzi jest nakręcony w tym samym miejscu, gdzie nakręcony jest klip Janusz Walczuk, Janusz Walczuk.
Tego nie zauważyłem.
No nie wiem, tutaj Opał, ja się jaram bardzo muzyką Opała i Gipsa też. Kukon super, obrazek super, ale ja bym wybrał Opała, bo tam y, robił ten klip Adrian Kawa, który jest moim ziomalem i ma fajne historie w tych klipach.
Kinkasia i Mem, bo to są dwa naprawdę dojebane klipy.
Najbardziej się jaram w ogóle takimi klipami efekciarskimi, gdzie jest przelot, gdzie jest wizerunkowo mocno i tak dalej, no to po prostu tutaj widać, że no, no, no Quebo, no stary, no Quebo jest, no zgniata ogólnie ten klip vibe'em, a, ale mem no jest ładnym, pięknym obrazkiem z piękną historią.
Prawda, prawda. To są dwa zupełnie inne światy w ogóle, ale <laughs> tak samo dwoma innymi światami jest zdechły Osa i Kiskam.
No,
Ale wydaje mi się, że kurde, no myślę, że będziemy mieć dużo maty, ale ja bym wziął matę, kurde.
no, no, co nie ma co gadać, no mata, kiskam, no.
Nie ma co gadać, no.
To jest zgniatacz.
Prawda. E, Fukaj Dom Diabła kontra Ketchup Weird Flex.
Możemy wziąć ketchupa, chociaż tamten klip mi się podoba bardziej, ale ketchup jest... Lubię doceniać ketchupa. Ketchup, doceniam cię.
Pozdro Ketchup. mister Polska Beamers kontra Alberto i Joseph Bratan z bratem zarabiam papier.
Jakby mi się podobają klipy Mistera Polski, są dla mnie kozackie i lubię jego muzę.
Ruskie fajki, pozdro ruskie fajki, zajebiste. Kontra Janusz Walczuk. Wziąłbym ruskie fajki, dlatego że Janusza już mamy.
Janusz był.
Flora kontra Puerto Bans. Nie, dobra, wiesz co? Tutaj chyba ewidentnie Puerto Bans wleci. Giga mi się podoba sam vibik tego klipu.
Mhm.
To, że piękny wakacyjny klipik po prostu. White Widow nam się nie załadowało niestety, ale mamy odpalone na YouTubie, więc przejrzymy sobie. Do tego jeszcze jest Amsterdam.
To jest nowy wave. Oni mają y, coś, wprowadzają fresh do Polski. To jak on tu jedzie, to jest... Musisz te, po prostu tego posłuchać. Klipor.
Klipor, Klipor.
To są, oni są ziomalami, oni po prostu jadą ostro.
Nie możemy numerami, nie możemy numerami, Klipor.
Rip King Von. Nie Janusz Walczuk, Rip King Von.
Dobrze. Belmondo Kapcza kontra Fukaj yy, Kubi producentem.
Belmondo, tak kreatywny klip, stary, to jest ziom, ziom, który zrobił ten klip, zrobił coś z niczego.
Jesteśmy w drugim etapie, więc teraz klipy będą się powtarzać, będziemy musieli przeciw, naprzeciwko nich wybierać, co będzie naszym zdaniem lepsze. I mamy White Widow i Broly.
No to Broly, no wiadomo, ale akurat szkoda, bo jakby, dobra, Broly, jedziemy.
Tak broniłeś i widzisz, tak łatwo oddałeś.
Dawajcie do, dawajcie do mnie tutaj, ja robię podcast z Jachem i będę opowiadał o White Widow i ich bronił.
Dobra. E, Mata Papuga kontra Tinkasia.
A papugę bym wziął, no.
No jest dobry, jest dobry. Zajebiście sceniczny taki. Dobra, czyli wagon krowa kontra kury bierz do buzi, ale zestawienie.
No. O, dobre kombo, dobre kombo.
Dobre kombo.
Więc nie wiem, powiem ci tak, Jachu, wybierz ty, jakby tu no po prostu...
Kurde, no nie możesz tak robić. Dobra. Tak ładnie opakowałeś w laurkę krowę, weźmiemy krowę. O co w tym chodzi? O kurde, i pato reakcja. To jest ciężki wybór, weźmy o co w tym chodzi, bo Maty będzie mieć dużo, tak czy tak.
Klip Mata, Patoreakcja to jest dla mnie, to jest najlepszy polski teledysk dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
No to nie, no to z takim statementem to on musi pójść. To przepraszam, Bober, ale musimy.
Tu bym wybrał Króla Balu akurat, no, bo jest bliższy memu sercu.
Bez zawahania. Dobrze, Janusz Walczuk, Janusz Walczuk i Reto Paw. Janusz Walczuk chyba.
Mi się podoba też tutaj bardziej klip Janusza Walczuka.
I ta kultowa scena z tą bieżnią, gdzie on sobie po niej chodzi.
O, ta scena jest mega, petarda, petarda.
Mister Polska Beamers kontra Kiskam. No ja bym tutaj był skłonny do Kiskamu.
Kiskam, no wiadomo, kiskam.
Kapcza kontra Młyny Szefy.
No. Ja dalej da- jestem za chłopakami moimi z młynu po prostu, bo oni też robili bardzo długo ten klip. No tam po prostu kipi zajawa.
Dims Rutyna kontra Wac to ja Race.
Ja wybrałbym rutynę, ale ty, Jachu, co byś wybrał?
No mi się osobiście bardziej podoba w rutynie obrazek. To trochę zabawne, że patrzę na kolory będąc colorblindem.
Jesteś królem.
<laughs> Jestem montażystą, stary, i koloruję filmy normalnie. W sensie, <laughs> i nie na histogramie, normalnie na tym, na podglądzie.
<laughs>
Czyli jestem jak Szczyl, hipokryta kontra Bagiera <laughs> i ten, na już.
No to jest hip-hop kryta, hip-hop kryta. No nie wiem, co ci się...
Tak, Jezus, kurwa. <laughs> Hip-hop kryta, tak. Co wybieramy?
No ja bym wybrał Szczyla. Bardziej mi się podoba ten klip.
Benz Dealer kontra Cień od Szczyla.
Ja bym wybrał Szczyla.
Dobrze, weźmy, nie będę się z tobą kłócić. Sokół Cześć kontra Ojo Przypadkiem. No i tak jak mówiliśmy, Ojo Przypadkiem nie jest jakimś takim kozackim klipem, a Sokół ma bardzo artystyczne klipy.
Chociaż ten klip Sokoła jest artystyczny, ale też nie jest jakiś taki... No kurde, powiem ci, że takie jakieś zestawienie, żebym powiedział, że mi to obojętne.
Zestawienie obu klipów jest dla ciebie obojętne?
Obydwa są dla mnie spoko, no nie? W sensie jakby ja bym wybrał Ojo, bo bardziej jaram się, jakby patrząc na to, no jak, jak oni się ruszają, na ten vibe i tak dalej. W ogóle, że to jest nakręcone wszystko z drona.
Dobrze, czyli rozumiem, że wybieramy Ojo.
Ja bym wybrał Ojo, ale nie chcę też, chcę, żebyś ty też coś wybrał, bo ja nie chcę być na takiego, że...
Dobrze, to teraz mogę ja wy... O nie, artysta S S P kontra Puerto Bans.
No, ja dla mnie wybór jest prosty.
Wybór jest prosty, a jeżeli podrzucę, że Kasperczyk, to dobry będzie wybór, czy nie?
Tak, tak. Moim zdaniem ogólnie Artysta z A S P to jest przekozacki klip.
Czyli dobrze uznałem. Puerto Bans ma klimat wakacyjny, ale artysta z A S P jest bardziej artystycznym klipem, jak sama nazwa <laughs> wskazuje.
Więc ze względu na technikalia po prostu weźmiemy artystę z S P. Hodak Cream kontra Młody Korden i Cygan Japonia. A nie chcemy docenić Japonii za te e, wizualki?
Tak, ja jestem za Japonią ogólnie tutaj w tym, w tym...
Też mi się wydaje, że Japonia. Malik Montana Bratan kontra Ketchup Weird Flex. No, fajny movement kamery na tym Maliku i fajne kolory, ale jednak, kurde, ja jestem za... No tak jak ci powiedziałem, nie?
Też jestem za Weird Flexem.
Ruskie fajki i Zarzycki kontra Sobel Bandyta. No chyba Sobel, nie?
No Sobel, no lepszy klipon.
White Broly kontra Kiskam. Boję się, że będziemy mieć dużo maty i wziąłbym White'a po prostu dlatego, tylko dlatego.
No to let's go, weźmy, weźmy White'a, no. Fajny bardzo klipon, fajnie tam chłopaczek zagrał.
Fajnie. Ojo przypadkiem kontra... Ma- no tutaj...
Bandyta.
To jest kolejny pojedynek w ogóle, schodzimy kolejny poziom teraz i teraz będzie osiem numerów i wydaje mi się, że faktycznie bandyta. Król Balu kontra Młyny Szefy.
No dobra, tu już dajmy po prostu króla balu, bo jakby będzie król.
Będzie król. Też już tak sądzę. E, Mata Papuga kontra Dims Rutyna. Papuga.
Papuga, papuga, dokładnie. Jedzie Mata dobrze z tymi klipami, powiem wam.
Dobrze jedzie, no. Artysta z S P i Koder...
No, artysta za S P, artysta za S P.
Oj.
Mi się...
Artysta z S P, dobrze. A żałuję, że nie ma też tego klipu od S B ostatnio wyszedł. Nie wiem, czy kojarzysz, też w tym klimacie właśnie.
Tak, był, to był fajny klip. No mogliśmy to dać, to jest fajne, to jest fajne.
Szkoda, że tego nie ma, no to jest bardzo fajny klip też. I on też ma właśnie taki vibe jak artysta z S P trochę.
No to jest ogólnie... Oj, A$AP Rocky miał taki klip. Pisz tak, e, A$AP Rocky Kids. Patrz, patrzcie, widzicie? To jest, to jest, to jest, to jest, to jest ten sam case, to jest ten sam klip prawie.
Tylko że tam chyba nie ma tych F X-ów, nie? Na, na, na tej polskiej okładniku.
No tak, no wiadomo, bo nie chcieli z...
Jeden do jeden.
Też nie można było wszystko jeden do jeden, ale jakby schemat jest ten sam, nie?
No to też nie miałoby sensu. Ale to bardzo off-topowo wlecieliśmy.
No, powiem ci, że tu mi się ogólnie <laughs> najgorzej ogólnie, jak masz klip Chillwagonu, chociaż ja powiem ci, że ja mam lepsze klipy niż Chillwagon Krowa, ale ogólnie ja bym wybrał Szczyla.
No im dalej, tym gorzej będzie. Mam wrażenie, że Chillwagon Krowa jest bardziej surowym obrazkiem.
I no wiesz, tam ciężko było stary spoić ogólnie to wszystko, bo siedem dni kręcenia, ciągle inne jakby warunki, wiesz. A tu jest ogólnie, no to jest, bardzo mi się podoba ten obrazek Szczyla, bardzo.
Weird Flex kontra Janusz Walczuk.
Mi się, ja jestem za Januszem, mi na przykład się bardziej Janusz.
Też chciałem powiedzieć. Ja jestem zakochany w tym żółtym, tym fioletowym. Dobra, cień kontra Patoreakcja. No, paliłeś bardzo mocno, ale mimo Patoreakcja moim zdaniem.
No, patoreakcja, patoreakcja, chociaż no cień, polecam każdemu obejrzeć ten klip.
Janusz Wa... O, dwa Janusze się pojawiły, ale tutaj na, na ficie był, w sensie klipowym.
Szczerze, to mi na przykład się bardziej podoba klip Artysta za S P.
Dobrze, uszanuję twój wybór i wybierzemy. Kizo Król Balu kontra Hip Hop Kryta.
No, dawaj Jachu, wybierz ty.
Dobra, powiesz mi, czy miałbyś taki sam wybór, ale moim zdaniem, no mi się bardziej podoba Kizo.
Ja bym wybrał Szczyla, ale dlatego, że ja kocham ten look, kocham ten look jakby, który jest u Szczyla jakby i w ogóle bardzo mi się podoba, jak jest ten klip nakręcony, no bardzo mi się podoba, no i w ogóle robił ten klip chyba stary Griper go reżyserował, a Griper zrobił klip y, Takona Fide, Tamagotchi w ogóle.
Mhm. Dobrze, wybierzmy twój, twój wybór.
Jakoś tak walczę o tego Szczyla, strasznie mi się podobają jego klipy.
Walczysz, no. Oj!
Oj, oj, oj.
No.
Jakbym miał... Poczekaj, muszę pomyśleć. Chyba jednak papuga.
No dla mnie też papuga, bo już stary tak patrzeć, wiesz, no dobra, tu jest Sobel, Sobel fajny jest, fajnie się tam zachowuje do, przed kamerą i w ogóle, ale no tam jest mordo, no taka trójca, Mata, Quebo, Malik, nie? To są w ogóle potężne persony.
No, to prawda. Obawiam się, że tutaj niestety znowu wybierzemy Matę.
No.
W tym zestawieniu.
No Mata, no pato, no pato reakcja, no to jest taki klip, że człowieku, no nie można gadać.
No, no. No i moi drodzy, półfinał Mata Patoreakcja kontra Mata Papuga. Co będzie lepsze? Szczerze mówiąc, Patoreakcja.
No tak, tak.
No i powiem ci, że już wiem, co wygra. Patoreakcja pobije i artystę, i Szczyla.
No tak, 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 no więc tu możemy po prostu...
Ale drugie miejsce. Kto walczy o drugie miejsce? Kto będzie miał drugie miejsce? Artysta?
Dajmy artystę, to jest w ogóle, wiesz, to jest bardzo super klip i chłopaki też zasługują.
No i dzień dobry, finalna decyzja.
No ale patrz, S B Mafia, S B Mafia w finale, final round, S B Mafia w finale, czy więc...
To prawda, to prawda. Ale tutaj ja w ogóle zauważyłem, że oni bardzo mocno nacisk kładą na klipy ostatnimi czasy.
Tak, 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 widać to, widać to, fajnie.
Widać bardzo mocno, no.
Podoba mi się, bo teraz stary w Polsce naprawdę już jest wysoki level klipów. E, no stary, no <laughs> to reakcja jest zgniataczem, no to jest taki klip, że jak ja człowieku zobaczyłem tę listę, to przecież nie mogło, nie mogę, nie mógł inny klip wygrać, no nie mógł, no po prostu no to jest najlepszy klip stary w Polsce, moim zdaniem, w tym momencie.
Patoreakcja. No i niestety, znaczy niestety, albo stety. Mówię niestety, dlatego, że się spodziewałem trochę. Mimo wszystko, jak tworzyliśmy tą listę, to czułem, że patoreakcja będzie bardzo mocno. Co ciekawe, Mata w ogóle, dużo jego tracków leciało bardzo mocno. Już nawet odrzucaliśmy chyba raz przez to, że Mata znowu kolejny raz.
Mhm.
Nie ma co ukrywać. Ilość easter eggów, ilość historii, ilość technicznych aspektów, zabawa edycją, zabawa kadrami, miejscówki, światło. Wszystko tutaj idealnie gra.
To jest bardzo amerykański klip, stary. To ogólnie jest klip, którego się nie, no, no nie, nie można wstydzić w ogóle, stary, nigdzie. To jest po prostu top, top. I w ogóle jest to, co, co mi się podoba, czyli jest wszystkie elementy, że, jakby, które mi się podobają, czyli są fajne wizuale, w sensie efekty są fajne. Jest śmieszny ten klip. Ma e, po prostu dużo elementów, jakichś właśnie, tak jak mówisz, easter eggów. No po prostu każdym wersem, każdym ujęciem nawiązuje do wersu, który w tym momencie Mata jakby przewija, no nie? Ale na przykład mega mi się podoba, stary, mam wrażenie, że oni tam nagle wpadli w ostatnim momencie na pomysł, bo jak on nawija o tych wersach, że wyszliśmy na prostą, że, że jest jakaś ulica prosta i tak dalej, to jest dograne telefonem i doklejone tak w ostatnim momencie i to jest mega mi się to spodobało.
Tak, tak. Dobrze, taki jest nasz wybór. W linku w opisie będzie link do tej ankiety i możecie sobie ją sami zrobić, sami wybrać. Wbijajcie do Kozy, bo Koza jest genialnym człowiekiem. W opisie będzie link do jego mediów.
O, dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia. Cześć.
Dziękujemy, pa pa.